Czołg uparcie posuwa się naprzód. Po kolejnym wystrzale, po kolejnym wystrzale polskie działko zacięło się. Artylerzyści walczą z zacięciem, jednak nie mogą oddać kolejnego strzału. Pancer wbija się w polską barykadę. Otworzył ogień w kierunku polskiego działka. To jest największe zagrożenie dla niego. Załoga, załoga poległa, walcząc do końca. Polscy żołnierze nie dysponują już bronią, która mogłaby powstrzymać czołg. Samochód pancerny, który stał na polskiej pozycji, był uszkodzony, nie mógł prowadzić walki. Wykorzystano go jako barykadę. Niemcy coraz bardziej wchodzą w polską pozycję. Przebijają się przez resztki płonące na środku ulicy. Niemiecki czołg rozbija kolejną polską barykadę i wybija obsługę ciężkiego karabinu maszynowego. Na drodze Niemców zostały już resztki polskiej pozycji. Broni się jeszcze ręczny karabin maszynowy, ale żołnierze pod naporem wroga muszą oddać pola.
Za oddziałami Wehrmachtu do miasta wkraczają również esesmani, którzy przeszukują bramy domów i wyciągają na ulicę obrońców, mieszkańców.
Nie? Nie, bo tak nie będę Zachowałem się dają zwalają. Tak? Nie, to już.
Niemiecka piechota przełamała polską pozycję.
A nie tak mocno. Nie tak szybko.
Maszyna, niemiecka maszyna po stronie piechoty chce jednak ruszyć jeszcze naprzód.
Pa. Ty, a polska flaga nadal wisi. Znaczy nie.
Polska pozycja została przełamana. Niestety dowództwo Wojska Polskiego liczyło, że polskie pułki oderwą się od nieprzyjaciela i będą mogły spokojnie odejść na nowe pozycje. Jednak sytuacja na froncie była bardzo niekorzystna. Polskie jednostki cofały się, będąc w stałej styczności z nieprzyjacielem.
Nie pan tu jest aktor.
Ma taki pan.
Jasne.
Niemieckie natarcie odbiło Łowicz z polskich rąk. Miasto zostało już ostatecznie opanowane przez siły niemieckie.
O ile będzie mama można wejść, się skoczy.
Mamo, jak się skończy, jak coś to ja pomyślę.
Panami sytuacji są już żołnierze w ciemnym mieście, czują się jednak niepewnie.
Co to za flagi? He? Jakie? Zbliżę się do mężczyzny.
Miasto Łowicz wpadło w niemieckie ręce.
Trzymaj oddech. Trzymaj oddech. Ale tak straszne.
Bitwa nad Bzurą trwała jednak nadal.
Czy chodzi o ten dym?
Polscy żołnierze dalej walczyli pod naporem niemieckich sił.
Ale nie, nie będę widział.
Jednak ten opór, jak dzisiaj już wiemy, był bohaterski, ale daremny. Polskie siły, cofając się na Warszawę, znajdowały się w coraz trudniejszej sytuacji. Gdy trzeba było przeprawić się przez Bzurę, jednostki Wojska Polskiego były wystawione na bezlitosne zatrzymania, ostrzał artyleryjski przepraw. Niestety, wspaniała bitwa, bitwa, która była największym uderzeniem ofensywnym kampanii wrześniowej. Bitwa, która nawet w porównaniu z kampanią francuską była największym starciem sił polskich i niemieckich, największym starciem dla całego początku wojny, zakończyła się polską przegraną. Jednak to poświęcenie polskiego żołnierza pozwoliło przygotować do obrony Warszawę. Pozwoliło pokazać, jak świetnie potrafi bić się polski żołnierz. Tutaj, w Łowiczu, Ponosili ogromne straty. W każdym starciu z polską piechotą wyższość brały słynne polskie ataki na bagnety. Jednak kiedy miasto znalazło się pod silnym ostrzałem, kiedy wprowadzono olbrzymie ilości broni pancernej, obrońcy nie byli w stanie bagnetami powstrzymać czołgów. Spełnili jednak swój żołnierski obowiązek.